Żarówki LED oferują najwyższą jakość i nieograniczone możliwości oświetleniowe. Stanowią połączenie najnowocześniejszej technologii i znajomego wzornictwa, gdyż są dostępne w tych samych kształtach co tradycyjne żarówki. Jednak w sprzedaży są także inne o czystych i eleganckich wzorach. Emitowane przez nie ciepłe, łagodne białe światło może pomóc przeobrazić każdą przestrzeń mieszkalną w bardziej przytulne i wygodne miejsce. Żarówki LED nie tylko dają przepiękne światło, pozwalają również zaoszczędzić nawet 90% energii i mają największą trwałość ze wszystkich typów żarówek do 25 lat. Podsumowując, jeśli szukasz rozwiązania oświetleniowego, które zapewnia piękne światło, a jednocześnie jest nowoczesne i ekologiczne, żarówki LED to idealny wybór. Aby dowiedzieć się więcej, kliknij jedno z łączy.